Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w najnowszym odcinku porannych webinariów z cyklu Bliżej Rynków. Ja nazywam się Mateusz Czyszkowski i mam, mam przyjemność poprowadzić z Państwem to szkolenie. Dzisiaj skupimy się na tym, co działo się w Australii, albowiem właśnie w tym państwie poznaliśmy najnowszy odczyt inflacji C P I, który zaskoczył odczytem niższym niż oczekiwano przez analityków, co w dalszym ciągu może sugerować e, jastrzębi, że jastrzębi, e, jastrzębi a e, jakby decyzja o dalszej podwyżce stóp procentowych nie zostanie zmaterializowana, a sam R B A może zdecydować się w przyszłym tygodniu na zatrzymanie obecnego cyklu podwyżek stóp procentowych. A co dzisiaj bezpośrednio wpływa na notowania właśnie dolara australijskiego, który w stosunku do innych walut państw G dziesięć dosyć wyraźnie się osłabia. A co więcej, wczorajsza sesja na Wall Street tutaj wsparła nieco stronę rynkowo, rynkową, stronę byków, którzy pozytywnie reagowali na, na odbicie indeksu Nasdaq sto, co dzisiaj też w pewnym sensie oddziałuje na, na indeksy, na indeksy w Azji, które również radzą sobie relatywnie nieźle. Co więcej, tutaj na samym końcu wczorajszej sesji, jeśli chodzi o Wall Street, no to pogłoski, które opublikował Wall Street Journal na temat potencjalnych dalszych blokad i ograniczeń eksportu półprzewodników do Chin, w pewnym sensie tutaj jakby ograniczyła tutaj tą skalę wzrostów dla głównych spółek z, z branż A I, z, z branży półprzewodników, które po sesji kasowej nieco wyhamowały wczorajsze wzrosty. Dzisiaj uwaga skupi się przede wszystkim na tym, co powiedzą bankierzy centralni, którzy uczestniczą na, na konferencji poświęconej właśnie bankowości centralnej w portugalskiej Sintrze. A co więcej, również poznamy tutaj dane regionalne, dosyć istotne z Hiszpanii, jeśli chodzi o sprzedaż detaliczną oraz inflację C P I we Włoszech. I tutaj jeszcze chciałem Państwu nieco szerzej powiedzieć właśnie o tej australijskiej inflacji, która, jak mogą Państwo zauważyć na górnym lewym rogu, no to faktycznie zaskoczyła analityków odczytem dużo niższym niż ta mediana oczekiwań.
Również bezpośrednio ta decyzja wynik jakby stworzyła dalszą presję na, na podwyżki stóp procentowych, jeśli chodzi o R B A. Na ten moment swapy, czyli jakby zobrazowanie rynku pieniężnego, sygnalizuje, że z tak naprawdę sześćdziesięciotrzyprocentowym prawdopodobieństwem takiej, przepraszam, siedemdziesięcio, siedemnastoprocentową, siedemnaście procent szans aktualnie sygnalizuje na to, że R B A zdecyduje się na podwyżkę stóp procentowych, co tak naprawdę w całym tym cyklu jest, jest wartością praktycznie niezauważalną, dlatego też na ten moment właśnie z tego wynika cała, cały ruch deprecjacyjny na dolarze australijskim, co jednak nie zmienia faktu, że spoglądając nieco szerzej na te dane inflacyjne, no to odczyty takie tutaj około danych właśnie bazowych, czyli bez uwzględniania tych składowych, które są poddane dużo większej zmienności, jeśli chodzi właśnie o pomiar, o pomiar inflacyjny, no to na ten moment te dane nie sugerują jeszcze, że ta inflacja na tyle mocno spada, żeby tych podwyżek potencjalnie nie kontynuować, co, co może w pewnym sensie właśnie wytwarzać presję na to, że jednak w przyszłym tygodniu R B A może zdecydować się na jeszcze jedną podwyżkę stóp procentowych, a dopiero potem zadecydować o wstrzymaniu całego cyklu. A tutaj jeszcze podsumowując, chciałem Państwu przedstawić nieco informacji o rynku gazu, który, który ma nieco ciekawą strukturę w chwili obecnej, wynikającą z tego, że w U S A mamy do czynienia z pierwszą taką poważniejszą falą ciepła, co w szczególności odbija się na stanie Teksas. A stan Teksas, który jest jednym z najważniejszych hubów, jeśli chodzi o gaz ziemny, a to tamtejsza rada, tak zwany ERCOT, kilka dni temu odnotowała największy w historii, największą w historii, największy w historii popyt na energię elektryczną, która, przypominam, jest w ponad połowie właśnie produkowana w elektrowniach, w których spala się gaz ziemny. Co więcej, no właśnie ten popyt, jeśli chodzi o ERCOT, czyli o stan Teksas, jeden z najważniejszych hubów, tutaj zobrazowałem Państwu na lewym górnym, w lewym górnym rogu na tym wykresie sezonowym. A jeśli chodzi o same temperatury w Stanach Zjednoczonych, no to te na ten moment sygnalizują, że faktycznie fala ciepła może się przedłużyć. Jeśli chodzi o końcówkę tego miesiąca, no to właśnie w stanie Teksas możemy odnotowywać temperatury, które przekraczają nawet trzydzieści siedem przecinek siedem stopnia Celsjusza, co w pewnym sensie może, może powodować presję popytową na, na gaz ziemny, przynajmniej w tym, przynajmniej w tym regionie. No, z drugiej strony warto jednak analizować to, co w całym państwie, w całym państwie, tak, czyli co będą wykazywały tutaj dane o zapasach gazu ziemnego oraz o tym, jak, jaka ilość obecnie działających szybów naftowych działa i jest eksploatowana.
I tutaj już przechodząc bezpośrednio do, do wykresów, no to zaczynając sobie właśnie od tego dolara australijskiego, no to ten na ten moment e, przedłuża falę spadków, która została zainicjowana a tutaj na połowie czerwca tego roku. Ona została zatrzymana praktycznie na dokładnym e, oporze wynikającym ze zniesienia tutaj trzydzieści osiem przecinek dwa FIBO całego impulsu spadkowego zainicjowanego w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Na ten moment a tutaj struktura na tej parze walutowej zbliża się do relatywnie ważnych poziomów wsparć, które są skonstruowane przez a kolejne zniesienie Fibonacciego. Tutaj jest to zniesienie dwadzieścia trzy przecinek sześć oraz, oraz obszar testowanych wcześniej minimów, które, jak mogą Państwo tutaj zauważyć, były testowane wielokrotnie tak naprawdę od marca, od marca tego roku. Jeśli takowy impuls spadkowy nie zostałby przedłużony, tak, czyli mielibyśmy kontynuację, a tutaj wznowienie ruchu takiego bardziej wzrostowego, tak, czyli właśnie umacniającego się dolara australijskiego, no to na ten moment wydaje się, że kluczowym punktem takim oporowym op-, poziomem do testowania będzie tutaj ten zbieg pięćdziesięciodniowej oraz studniowej wykładniczej średniej kroczącej. Jeśli chodzi o parę euro-dolar, czyli tutaj benchmark walutowy główny, który obserwują inwestorzy, no to na ten moment mamy tutaj testowanie tych obszarów lokalnych szczytów a na tej parze walutowej. On dodatkowo w dosyć niedalekiej przestrzeni oddalony jest od psychologicznej bariery jeden jeden na parze euro-dolar. Jeśli takowy impuls wzrostowy nie zostałby, tak, nie zostałby wzmocniony, nie zostałby przedłużony, nie obserwowalibyśmy wybicia powyżej tych struktur lokalnych szczytów oraz testowania okrągłego poziomu jeden jeden, no to takowy impuls mógłby pokazać nam korektę spadkową właśnie tutaj w rejony kolejnych wsparć wynikających z pięćdziesięciodniowej wykładniczej średniej kroczącej. Na ten moment jest to poziom również wspierany w dosyć niedalekiej odległości od kolejnego wsparcia, czyli studniowej wykładniczej średniej kroczącej. Na ten moment, tak jak wspomniałem wcześniej, a poziom jeden jeden jest to kluczowy poziom do testowania, jeśli chodzi o stronę popytową na tej, na tej parze. Jeśli chodzi o indeks Nasdaq, czyli U S sto, kontrakty terminowe właśnie na ten indeks, no to na ten moment obserwujemy po właśnie wynikającej ostatnio korekcie spadkowej, no to wczorajsza sesja właśnie przyniosła nam korektę wzrostową, która dosyć dokładnie obroniła tutaj strefy, które zostały chwilowo wybite, tak, czyli strefy wsparcia na okrągłym poziomie piętnastu tysięcy punktów. A tutaj też również ten, ten poziom był testowany podczas dwóch sesji z dwudziestego pierwszego oraz dwudziestego drugiego czerwca tego roku.
No na ten moment jest to główna strefa konsolidacyjna, która, która pokaże nam, jak, jak wolumeny, tak, czyli jak większy kapitał będzie reagował, czy, czy będziemy tutaj szukali faktycznie tych dołków i będziemy w pewnym sensie potem szukali dalszej przestrzeni na wzrosty, które no na ten moment, jeśli chodzi o główne poziomy oporów, no to, to będą dopiero tak naprawdę poziomy tych lokalnych, lokalnych szczytów notowanych w połowie czerwca. To są poziomy, które również zostały odznaczone zniesieniem siedemdziesiąt osiem przecinek sześć Fibo fali spadkowej z listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No jeśli takowa, takowa, takowy ruch wzrostowy nie zostałby, nie zostałby zainicjowany, jeśli te spadki faktycznie miałyby a, przed, zostać przedłużone, no to lokalne wsparcia tak, tak, tak naprawdę następne po przebiciu tych poziomów testowanych dwudziestego szóstego oraz dwudziestego siódmego czerwca, no to tak są tak naprawdę poziomy dopiero w rejonach czternaście tysięcy siedemset. To były poziomy zasygnalizowane tutaj wybiciem lokalnych, lokalnych szczytów tutaj tego impulsu wzrostowego, który na ten moment, a, znaczy w tym momencie, do którym właśnie tutaj to wybicie zostało zainicjowane, właśnie był głównie wspierany przez hossę na, na spółkach powiązanych ze sztuczną inteligencją. Jeśli chodzi o rynek surowcowy, rynek złota w szczególności, no to tutaj cały czas obserwujemy ruch zniżkowy w rejony, a po tym właśnie, po tym cyklu tutaj konsolidacyjnym, o którym Państwu już wspominałem, no to teraz testujemy relatywnie bardzo ważne wsparcia. To są wsparcia wyznaczone przez zbieg a, tak naprawdę okrągłego poziomu tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset dolarów, który został jeszcze tutaj wzmocniony przez zniesienie trzydzieści osiem dwa, trzydzieści osiem dwa Fibo impulsu wzrostowego z września, z września ubiegłego roku oraz dwustudniową wykładniczą średnią kroczącą. To są poziomy do obserwacji, jeśli chodzi o stronę, o stronę popytu. Jeśli chodzi o stronę bardziej tutaj podażową, no to na ten moment cały czas lokalnym oporem, który wybił nam tą cykl, właśnie ten, tą strukturę konsolidacyjną, którą, o której Państwu wcześniej wspominałem, no to są to poziomy tutaj w okolicach tysiąc dziewięćset trzydzieści siedem. A oczywiście to jest poziom dosyć y, y, ruchomy, ponieważ jest to y, studniowa wykładnicza średnia krocząca. No tutaj ona, jak mogą Państwo faktycznie zauważyć, no to ona wielokrotnie a w, tak naprawdę tutaj na, ostatni, na przestrzeni ostatnich, ostatnich dni, ostatniego miesiąca był dosyć licznie testowany, łącznie właśnie z pięćdziesięciodniową wykładniczą średnią kroczącą, która nam ten ruch, nam tutaj tą strefę konsolidacyjną wyznaczała. Jeśli chodzi o natomiast rynek nadgaz, który właśnie tutaj również To, co Państwo wspominałem właśnie o Teksasie, o, o ERCOcie, a o tej potencjalnej, tak, o tych potencjalnych ruchach popytowych wynikających z, z temperatur, tak, wysokich temperatur, które, które mogą, mogą powodować podwyższoną, podwyższone zainteresowanie właśnie gazem ziemnym, który w wyniku spalania będzie, będzie zamieniany na energię elektryczną. To na ten moment obserwujemy próbę kontynuowania tego cyklu wzrostowego, który zatrzymał się praktycznie równo na wsparciu wyznaczonym przez zniesienie siedemdziesiąt osiem przecinek sześć Fibonacciego. Tutaj był to tutaj cykl spadkowy, fala spadkowa jakby najwyższych poziomów odnotowanych w tym roku, czyli to, był, to były poziomy z początku marca tego roku. A ten poziom wsparcia właśnie wynikający z zniesienia Fibo został przetestowany. Na ten moment jest próba jego obronienia oraz wznowienia ruchu wzrostowego. Jeśli takowy impuls wzrostowy, tak, czyli odbijający, odbijający to wsparcie nie zostałby zmaterializowany, czyli obserwowalibyśmy pogłębienie tutaj fali korekty spadkowej, no to jeszcze kolejnym wsparciem dosyć bliskim, jeśli chodzi o rejony obecnych poziomów, no to jest to poziom dwa siedemdziesiąt pięć i to jest na ten moment poziom właśnie wynikający z studniowej, przepraszam, studniowej wykładniczej średniej kroczącej na interwale, na interwale właśnie D jeden. Potencjalny impuls wzrostowy, jeśli zostałby, jeśli zostałby zainicjowany, jeśli zostałby przedłużony cały ten ruch, który tak naprawdę nieprzerwanie od początku czerwca no, wykazywał nam dosyć dynamiczną, dosyć dynamiczny impet wzrostowy. Na ten moment główny opór do obserwacji to okrągły poziom trzy dolary, który dodatkowo tutaj właśnie jest tak naprawdę rejonem zbliżonym do tych szczytów odnotowanych w marcu, w marcu tego roku, najwyższych poziomów dotychczasowo odnotowanych w tym roku. Jeśli chodzi o dzisiejsze webinarium, to byłoby wszystko. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do obserwacji zakładki komentarzy rynkowych, gdzie będziemy starać się na bieżąco przekazywać Państwu najważniejsze informacje, jeśli chodzi właśnie o dzisiejszy, o dzisiejszą konferencję w Sintrze, jeśli chodzi o bankierów centralnych. Dziękuję Państwu bardzo za wysłuchanie webinarium. Życzę miłego dnia i do widzenia. Dziękuję.